Dobry wieczór. Przygotowuję dla Państwa artykuły dotyczące ustawień systemowych. Te artykuły, które powstają obecnie, nie dotyczą samej metody ustawień systemowych, ale tego, co dzieje się wokół, czyli tego, o co powinien zadbać terapeuta, co leży w gestii reprezentantów i jak wybrać odpowiednią przestrzeń do pracy warsztatowej albo indywidualnej. Od tego ostatniego artykułu zacząłem. Kiedy myśli się o przestrzeni w kontekście metody, od razu czuje się, że powinna być ona związana z ogromnym szacunkiem. Z uwagi na tematy, które wnoszą klienci, to tematy często bardzo dramatyczne. Często ta metoda i ta forma pomocy jest ostatnią, po którą sięgają, ponieważ są już tak mocno przyparci do muru. Ale kiedy zastanawiałem się nad szacunkiem związanym z przestrzenią, natrafiłem na cytat Terry'ego Pratchetta mówiący o miejscach istniejących tylko po to, żeby ludzie mogli z nich pochodzić. Ustawienia systemowe pracują z całym kontekstem rodzinnym, więc podczas pracy z klientem są obecni w cudzysłowie też wszyscy członkowie rodziny, którzy są istotni, wszyscy przodkowie, którzy są istotni. Więc ta konkretna przestrzeń, do której zaprasza się klienta z jego osobistą pracą, staje się w metaforycznym sensie miejscem jego pochodzenia. I chyba dlatego ten szacunek jest tak ważny. Jak zadbać o szacunek w przestrzeni, w której pracujemy, o co jeszcze warto zadbać, co jeszcze wziąć pod uwagę, o tym będą Państwo mogli przeczytać w artykule już niebawem. Serdecznie zapraszam.